Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak poprawić swoje życie seksualne w naturalny sposób? Odpowiedź może cię zaskoczyć, a jest nią spożywanie orzechów. Te małe, ale potężne przekąski są prawdziwą skarbnicą składników odżywczych, które mają bezpośredni wpływ na twoje libido. Orzechy włoskie, migdały i pistacje są bogate w L-argininę, aminokwas, który poprawia przepływ krwi, co jest kluczowe dla zdrowej funkcji seksualnej. Badania wykazują, że regularne spożywanie orzechów może znacząco poprawić jakość erekcji i ogólną satysfakcję z życia seksualnego. Ponadto orzechy są pełne zdrowych tłuszczów, które wspierają produkcję hormonów płciowych. Cynk, obecny w orzechach nerkowca i migdałach, jest niezbędny dla produkcji testosteronu, co bezpośrednio wpływa na popęd seksualny. Orzechy są także doskonałym źródłem witaminy E, która działa jako przeciwutleniacz, chroniąc komórki przed uszkodzeniem i wspierając zdrowie naczyniowe. Nie możemy zapominać o zawartości magnezu, który pomaga w redukcji stresu i poprawie nastroju, co również ma pozytywny wpływ na nasze życie intymne. Czy jesteś gotowy, aby włączyć orzechy do swojej diety i odkryć, jak mogą przemienić twoje życie seksualne? Zasubskrybuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej o naturalnych sposobach na poprawę zdrowia i samopoczucia.